Nazywam się Agnieszka Papierniak, jestem okulistą i chirurgiem refrakcyjnym. Witam Państwa w naszym nowym gabinecie w Nowym Targu przy ulicy Wojska Polskiego czternaście. W naszym gabinecie posiadamy sprzęt okulistyczny do pełnego badania okulistycznego, a zarazem salę zabiegową, na której znajduje się laser, jeden z najnowocześniejszych laserów pozwalający usuwać wady wzroku. Usuwamy zarówno okulary do czytania, jak i do chodzenia. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą się pozbyć wady wzroku, ale również policjantów, żołnierzy, strażaków, którzy posiadają okulary, które przeszkadzają im w realizacji swoich celów zawodowych. Zapraszamy również sportowców i ludzi pasjonujących się sportem, którym okulary utrudniają realizację swoich pasji. Będzie nam bardzo miło gościć Państwa u nas. Zapraszamy serdecznie na kwalifikacje. Numer telefonu znajduje się na ekranie. Do zobaczenia.